W ogłoszeniach między innymi o punkcie poboru wymazów w kierunku SARS-CoV dwa, usłudze Urzędu Skarbowego oraz nowych obostrzeniach związanych z narodową kwarantanną. Przed nami Święto Trzech Króli, a w związku z nim Wąbrzeski Dom Kultury zaprasza wszystkie osoby z powiatu wąbrzeskiego do konkursu dotyczącego tego wydarzenia. Osoby kreatywne i odważne zapraszamy do przedstawienia w formie wirtualnej swojego pomysłu na strój jednej z postaci orszaku. Wystarczy wykonać przebranie i przesłać jej zdjęcie na adres mailowy organizatora. Album Wąbrzeźno – Portret miasta już w sprzedaży. Do końca roku w promocyjnej cenie czterdzieści złotych. Wydawnictwo można nabyć w Miejskim Punkcie Informacji oraz Miejskiej i Powiatowej Bibliotece Publicznej w Wąbrzeźnie. Punkt M P I czynny jest we wtorki od dwunastej do siedemnastej oraz środy i piątki od dziesiątej do szesnastej. Zaś biblioteka w poniedziałki, wtorki, czwartki i piątki od dziewiątej do siedemnastej oraz środy od dziewiątej do piętnastej. W Wigilię oraz Sylwestra punkty nieczynne. Punkt pobrań wymazów w kierunku obecności SARS-CoV dwa znajduje się przy Wąbrzeskim Domu Kultury. Osoby korzystające z drive-thru proszone są o wcześniejszy kontakt telefoniczny pod numerem siedemset dziewięćdziesiąt osiem zero trzydzieści osiem trzysta sześćdziesiąt cztery. Badania wykonywane są od poniedziałku do piątku w godzinach od trzynastej do szesnastej oraz soboty i niedzielę w godzinach od dziesiątej do dwunastej. Petentów Urzędu Skarbowego we Wąbrzeźnie zachęcamy do umawiania e-wizyty w placówce w dogodnym dla siebie dniu i godzinie, unikając czekania w kolejce. Na wizytę można umówić się elektronicznie dzięki systemowi Rezerwacja, telefonicznie dzwoniąc pod numer pięćdziesiąt sześć sześćset osiemdziesiąt dziewięć zero pięć zero siedem lub podczas osobistej wizyty w urzędzie w punkcie rezerwacji wizyt. W związku z obecną sytuacją epidemiologiczną w naszym kraju już od dwudziestego czwartego grudnia do siedemnastego stycznia wprowadzone zostają nowe obostrzenia. Ograniczenie funkcjonowania galerii handlowych. Otwarte pozostają między innymi sklepy spożywcze z książkami i prasą, drogerie oraz apteki. Ograniczenie funkcjonowania hoteli, dostępne między innymi dla służb mundurowych i medyków. Zamknięte stoki narciarskie. Infrastruktura sportowa dostępna tylko w ramach sportu zawodowego. Dziesięciodniowa kwarantanna dla przyjeżdżających do Polski transportem zorganizowanym. W sylwestrową noc zakaz przemieszczania się od godziny dziewiętnastej trzydziestego pierwszego grudnia do szóstej rano pierwszego stycznia.
Aktualne informacje dotyczące miasta pojawiają się na bieżąco na stronie internetowej oraz fanpage'u Urzędu Miasta Wąbrzeźno. W bloku ogłoszeń to już wszystko.